Chodzi rakieta, chodzi rakieta! Seat, proszę Państwa, Ibiza z 1997 roku z przebiegiem 27 736 km. W środku pachnie jeszcze nowością. Niektórzy tutaj śmieją się w komentarzach, że jak może w samochodzie pachnieć nowością? Może pachnieć nowością. Ja to nazywam zapachem nowości. <laughs> Ale słuchajcie, tak całkiem poważnie, tutaj po prostu pachnie jeszcze takim, wiecie, materiałem. Ten zapach jeszcze z niego nie wywietrzał, bo tak jak mówię, samochód ma niespełna 28 tysięcy kilometrów i po prostu fajnie wewnątrz pachnie. Był mało używany, dlatego też mówię, że pachnie nowością. Cofniemy sobie do tyłu. <clears throat> Damy mu się zagrzać, pojedziemy go zatankować, ponieważ nie ma tutaj za wiele benzynki. A chciałem się u nim przejechać właśnie, żeby pokazać Wam, jak ten samochód jeździ. Jest to, słuchajcie, egzemplarz, tak jak mówię, z 97 roku. Ibiza, od początku w Polsce, kupiona tak naprawdę w polskim salonie. Dlatego jest to bardzo uboga wersja, bo jak widzieliście, nie ma radia, nie ma wspomagania. Jest to taki typowy samochodzik, można powiedzieć, do jazdy gdzieś tam po mieście, chociaż na pewno tutaj na brak wspomagania niektórzy będą narzekać. Mnie to nie przeszkadza, ja lubię sobie tam pokręcić, zwłaszcza w takim małym samochodzie, to nie ma z tym najmniejszego problemu. Jest to samochód, słuchajcie, który jakiś czas temu przywieźliśmy do naszej oferty. Tak naprawdę dostaliśmy go, można powiedzieć, w rozliczeniu za jakiś tam inny samochód. I ten samochód jest u nas do sprzedania. Właśnie zostały w nim wymienione oleje, filtry, pasek rozrządu, tak żeby przygotować go do użytkowania. Bez najmniejszego problemu po zakupie tym samochodem możecie sobie jeździć, więc myślę, że jest to dobra oferta dla osób, które szukają jakiegoś samochodu na dojazdy do pracy, dojazdy na co dzień, czy też dla pierwszy samochód dla swojego syna, córki, jak kto woli. Także taki samochód jest, słuchajcie, u nas do wzięcia. Zapraszam na www.szafraninwestycje.pl. Tam oczywiście pełna oferta z ceną, z opisem, ze zdjęciami. A ja wsiadam do środka, biorę kamerkę, zrobimy sobie jeszcze jakieś fajne zdjęcia, przebitki w międzyczasie i przejedziemy się tym autkiem na stację. Zatankować go. Fajna bestia, słuchajcie, podoba mi się to auto, bardzo dobrze mnie się nim jeździ, więc lecimy.
No i lecimy, moi drodzy, zatankować Seata. I to, co tutaj rzuca nam się w oczy, tak, że tak powiem, na pierwszy rzut, to jest właśnie deska rozdzielcza, to są właśnie zegary i ich charakterystyczny kolor, ponieważ zobaczcie, mamy tutaj połączenie czerwonego z pomarańczowym. Jest to takie dość nietypowe w samochodach z tamtego okresu, na przykład w porównaniu do Golfa trójki, to tutaj jest tak, powiedzmy, weselej na tych zegarach i to się na pewno rzuca w oczy. No i co? I tutaj mamy kierownicę, zobaczcie, taka fajna trójramienna, bardzo dobrze się ją trzyma. I ogólnie jeśli chodzi o prowadzenie tego samochodu, to jest ono po prostu całkowicie, bym powiedział, poprawne. Czuć, że ten samochód chce jechać do przodu, zbiera się i jak mu dociśniemy, to on po prostu zaczyna do tego przodu, tak jak mówię, ciągnąć, chce jechać. Natomiast nie jest to na pewno demon prędkości. I tutaj jeśli chodzi o wyposażenie, zobaczcie, nie mamy praktycznie nic. Nawiewy, podgrzewana tylna szyba i to by było na tyle. Także jest to, tak jak mówię, typowo poprawny samochód, chociaż ja bardzo lubię takie małe autka i ich prowadzenie. Do mnie ten samochód jak najbardziej przemawia. Myślę, że jest to oferta właśnie dla osób, które szukają niezawodnego przede wszystkim samochodu do jazdy na co dzień. Po mieście jest tutaj minimalny przebieg, więc na pewno samochód będzie służył lata, lata, lata jeszcze. Tutaj macie, tak jak mówię, wymienione te oleje, filtry, więc auto jest przygotowane do jazdy. <clears throat> Mamy tutaj zaraz dłuższą prostą, więc go przeciągniemy, zobaczymy, jak on jedzie. Redukcja na 3. Do czerwonego pola jeszcze daleko. No ładnie, powiem wam, chcę to jechać. Trójeczka i tutaj stuwa była bez problemu. Skrzynia jest oczywiście pięciobiegowa. No i jak widzicie, autko chce jechać.
No i zatankowane. Poczekajcie, znajdziemy kluczyki. Trochę mi się przelało, bo się zagadałem przy dystrybutorze, także jest prawie pełny zbiornik paliwa. Ale to dobrze dla Was, bo jak go ktoś szybko kupi i nie zdąży tego paliwa wyjeździć, to macie oczywiście jeszcze prawie pełny zbiornik paliwa w gratisie do samochodu. Także zapraszam Was na www.szafraninwestycje.pl. Jeśli chcecie ten samochód kupić, to oczywiście możemy Wam go też zrobić z dostawą do domu. Będzie bez wychodzenia. Tutaj jest OC, zapomniałem wspomnieć, świeżo wykupione, więc macie je na cały rok. Przegląd techniczny również jest na cały rok, bo jest praktycznie świeży. Więc auto jest zupełnie bez wkładu. Jedziemy w lewo i znowu go spróbujemy troszeczkę przycisnąć. Fajnie, fajnie, fajnie to idzie. Tu jest silnik 1.4, bo o tym Wam zapomniałem wspomnieć. Taka klasyczna jednostka z tamtych lat. Jak wiecie, ta motoryzacja jeszcze w tamtych latach była dosyć niezawodna, więc tutaj dbając o wymianę oleju, filtrów, tak naprawdę będziemy mieć samochód niezawodny i taki, który będzie służył nam lata. Ale to jest jeden samochód z tych, które właśnie przyjechały w rozliczeniu i które chciałbym Wam dzisiaj pokazać. A za chwilę zobaczycie kolejny. Także przenosimy się do Astry.
Oto kolejny właśnie egzemplarz samochodu z 97 roku, czyli tak samo jak Ibiza, są to równolatkowie, można powiedzieć. Mianowicie tutaj mamy do czynienia z Oplem Astrą i tutaj w tym Oplu Astrze mamy silnik 1.4 16-zaworowy, czyli taki troszeczkę bogatszy. Z tego co tutaj się orientowałem, to był on za dopłatą, można powiedzieć, w Gliwicach do zamówienia, ponieważ ten samochód, jak widzicie, on też pochodzi z polskiego salonu tutaj właśnie w Gliwicach. Jest czarna tablica. I ten samochód, słuchajcie, jest ciekawy, ponieważ ma przebiegu zaledwie 45 tysięcy kilometrów, 401 równo. I tutaj wewnątrz, słuchajcie, znowu możecie się śmiać, ale naprawdę pachnie również nowością. Taki charakterystyczny zapach właśnie tego materiału, który tutaj mamy na fotelach. I jak widzicie, auto jest praktycznie w stanie idealnym. On, jeśli chodzi, słuchajcie, o tutaj blacharskie, lakiernicze kwestie, to nie ma oczywiście nawet grama korozji. Jest cały w oryginalnym lakierze. Praktycznie nie ma żadnych wgnieceń. Ten samochód, słuchajcie, z zewnątrz wygląda praktycznie jak nowy. Jest teraz oczywiście zakurzony delikatnie, ponieważ stał ostatnie dni na zewnątrz, ale po umyciu, po jakimś lekkim detailingu myślę, że będzie wyglądał jak nowy. Nim na razie jeszcze nie chcę jeździć, ponieważ tutaj jeszcze właśnie nie wymieniliśmy tego paska rozrządu. Tutaj jeszcze olej nie był zmieniany. Nie wiem, nie jestem pewny, jak dawno było to robione, dlatego tym samochodem jeszcze nie chcę jeździć, żeby tutaj nie narażać go na jakiś tam niepotrzebny szwank. Jak widzicie, tutaj również opony nawet są jeszcze z 97 roku, oryginalne od nowości, więc też na tych oponach nie chcę jeździć, no bo oczywiście są one spękane i jest na nich jeździć po prostu delikatnie strach. Myślę, że ten samochód jak najbardziej nadawałby się już do jakiejś kolekcji takich youngtimerów. Jest to samochód, który na pewno wiele ludzi pamięta z naszych polskich dróg, więc jakiś sentyment do niego na pewno wszyscy mamy. Ale również się znajdą pewnie osoby, które powiedzą, że taki samochód w życiu klasykiem nie będzie i ja to rozumiem i szanuję. Tutaj zobaczcie jeszcze opona zapasowa, nigdy nie używana, z włoskami. Mamy podnośnik, klucz do kół, wszystko tutaj wygląda fabrycznie. Zaglądniemy sobie jeszcze pod maskę. Na mnie robi, słuchajcie, ten samochód wrażenie, bo są to samochody tak jak samo jak ta Ibiza z mojej młodości tak naprawdę. Ja jestem z 91 roku, więc kiedy te samochody gdzieś tam jeździły, poczekajcie, muszę tutaj... Więc kiedy te samochody gdzieś tam jeździły po drogach, to ja właśnie byłem w takim wieku, Że o takich egzemplarzach mogłem tylko pomarzyć. I zobaczcie, jak to wygląda tutaj. Pajęczyny, Ecotec. Jeszcze fabryczne naklejki. No tutaj wszystko jest w oryginale, wygląda to przepięknie. Więc słuchajcie, takie dwa rodzynki są w Szafran Inwestycje. Jeśli jesteście zainteresowani, to jak mówię, zapraszam na www.szafraninwestycje.pl. Do tej Astry oczywiście dokładam w komplecie nowe opony, tak żeby nie było strach nią jeździć. Jeśli ktoś by chciał tym samochodem jeździć na co dzień, to oczywiście trzeba je wymienić. A jeśli ktoś chciałby to po prostu postawić jako taki okaz kolekcjonerski, to oczywiście ona na tych swoich oryginalnych oponach może stać, ale tak jak mówię, dokładam też w komplecie nowe oponki, żeby można było sobie zamienić. Także co? Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Co myślicie o tych dwóch pojazdach? Dajcie oczywiście znać. Zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ do 10 tysięcy subów już mamy bardzo niedaleko, więc jeśli te 10 tysięcy subskrypcji uda się osiągnąć, to musimy coś tutaj ciekawego na tym kanale wymyślić, żeby jak gdyby podziękować Wam za te subskrypcje. No i oczywiście zachęcam do zostawienia łapy w górę, rozwijamy się dalej wspólnie i lecimy z tematem. Do następnego filmu, pozdrawiam Was serdecznie, hej!